Broń Boże o nikim. Bardzo, bardzo serdecznie nie widzę, ale jestem sercem. Magdzie Musą-Lestą kolejny raz podarowała garść pieniędzy dla dzieciaków. Magda, dziękuję, to moje serce dla Ciebie. Bardzo dziękuję Klinice Medycyny Estetycznej La Perla, Public P R, Publicity P R, przepraszam. Marka Zelmer podaruje wszystkim mamom sprzęty A G D. Rossmann kosmetyki dla dzieci i mam oraz pieluszki. Proszę Państwa, to jest naprawdę fura pomocy. Coty Polska kosmetyki dla mam, Edycie Kapinos, która uszyła wszystkie maskotki, Kasi Bajer-Kaczmarskiej, która uszyła kreację dla gwiazd i uszyje również dla mam. Wszystkim moim gwiazdom, które poświęcają swój czas i królewnie za buty dla małych księżniczek. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję i mam nadzieję, że jeśli mi starczy trochę nerwów, to, to za rok. A, i jeszcze niespodzianka! Wróblewska, Dorota, to jest dla ciebie! Jakie uderzające podobieństwo, Dorotka! Teraz musisz nią przejść po wybiegu, zdecydowanie. Woo! Przed Państwem Dorota Wróblewska.
Jeśli bardzo chcesz czarować, musisz znać magiczne słowa. Proszę, oto pierwsze z nich, to otwiera wszystkie drzwi. Przepraszam, lubię ważne słowo, sprawia, że uśmiech wraca na nowo i dziękuję. Słowo trzecie, po nim trudniej jest na świecie. Proszę, przepraszam i dziękuję, to najważniejsze słowa. Musisz je ćwiczyć, to niby trwale, by nimi zaczarować. Proszę, przepraszam i dziękuję, to czarów jest podstawa. Musisz je ćwiczyć, to niby trwale, by nimi biegle władać.
Różdżki nie potrzeba wcale, wyczarować doskonale, ani latać wciąż na miotle i w ciuchy ważyć kotlet. Nie potrzeba kuli szklanej, ani księgi zaklęciami. Starczy te trzy słowa znać i właściwie ich używać. Proszę, przepraszam i dziękuję, to najważniejsze słowa. Musisz je ćwiczyć, to i wytrwale, by nimi zaczarować. Proszę, przepraszam i dziękuję, to czarów jest podstawa. Musisz je ćwiczyć, to i wytrwale, by nimi biegle władać.
Chodźcie, chodźcie, ukłonimy się jeszcze i podziękujmy naszej czarownicy. Kasia Klich, proszę Państwa. A ja chciałam tylko powiedzieć, że skoro dzisiaj jest Dzień Ojca, życzę wszystkim tatom dużo miłości i radości.